Zdecydowałem się zrobić taki mały, krótki filmik na temat dosyć ciekawego pałacyku pochodzącego ze średniowiecza. Jak ktoś będzie właśnie w Albstadt, w Niemczech, w Baden-Württemberg, to na dole może sobie spokojnie wziąć, jechać na, w kierunku Eblingen i tutaj znajdzie taki w dzielnicy Albstadt mały pałacyk. Co jest w nim takiego ciekawego? Ano, ten pałacyk należał do rodziny Klausa Filipa Schenka Graf von Stauffenberga. Pochodził on ze średniowiecza, żeby było ciekawiej, ale pomimo że Stauffenberg urodził się chyba w tysiąc dziewięćset siódmym roku, to mimo wszystko od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku spędził tu większą część dzieciństwa plus młodości. Nawet w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku był tutaj na takiej rekonwalescencji, a koniec końców tutaj też mieszkał jego brat Bertolt, który również brał udział w zamachu na życie Hitlera w Wilczym Szańcu. No i tak sobie najspokojniej tutaj żyli, także będziemy mogli zobaczyć ro- rodowy pałacyk Stauffenbergów. Dzisiaj jest to muzeum i wejście kosztuje dwa euro. Nie wiem, czy będziemy mogli wejść przez wzgląd na tą dziwną pseudopandemię, ale chciałem pokazać ten pałacyk dla tych wszystkich zainteresowanych w sumie dobrami, albo arystokracją, albo szlachtą. Tak sobie Stauffenbergowie mieszkali. Jak ktoś zna niemiecki, to tutaj może sobie spokojnie przeczytać. Właśnie ta miejscowość, a w zasadzie dziś dzielnica, nazywa się Lautlingen. Żeby było ciekawiej. On leży zaraz przy parafii Jana Chrzciciela w Lautlingen. I tu widzimy, że od tysiąc sześćset siedemdziesiątego roku należał on do rodziny Stauffenbergów. Zakupił go Wolfgang Friedrich Schenk von Stauffenberg. No i między innymi on też ufundował e, tą parafię Jana Chrzciciela tutaj w Lautlingen. Tam jest wyjście z drugiej strony, a tutaj jest obok zaraz wystawa poświęcona właśnie rodzinie Stauffenberga. Czym różni się arystokracja od szlachty? Oczywiście istnieje szlachta niższa, szlachta wyższa. I właśnie, jeśli chodzi o to, to do szlachty niższej zalicza się szlachtę plus baronów, a od hrabiego mamy szlachtę wyższą. Tu możemy sobie wejść i zobaczyć między innymi pałacyk Stauffenbergów.
Tutaj ciekawostka taka, bo Stauffenberg y, również y, w latach tysiąc osiemset czterdzieści dwa czterdzieści sześć był Freiherr, czyli wolnym panem stanowym. Freiherr Franz Ludwig Schenk von Stauffenberg. Tu mamy troszeczkę z historii tego pałacu. Niestety za minutę zamykają, więc i tak by nic nie wyszło. A wewnątrz jest wystawa poświęcona między innymi Stauffenbergowi. Natomiast jeżeli ktoś tutaj będzie, to naprawdę warto tutaj zajrzeć. Wystawę oczywiście można też sobie w internecie zobaczyć, jak wygląda. Ale fajne, urokliwe te dobra Stauffenbergów są. Myślę, że ktoś, kto interesuje się drugą wojną światową, no to na pewno weźmie i zainteresuje go ten rarytasik. Ale heca, ten pałacyk miał jeszcze powiązania z klasztorem Sankt Gallen i właśnie ja akurat Sankt Gallen miło wspominam podczas studiów, a taki herb miał pierwszy właściciel tego pałacyku. No, nie ma co tu dużo opowiadać, ale przyjechać warto. Bardzo fajne, romantyczne miejsce. Zapraszam wszystkich zainteresowanych w ogóle pałacykami, zamkami, szlachtą do Leuthlingen, dzielnicy Albstadt. A jeszcze tak na zakończenie, jak już mówiłem, Stauffenbergowie byli fundatorami tego kościółka Jana Chrzciciela, który praktycznie jest obok pałacyku, bo widzimy, że tam jest pałacyk, tu kościół i zaraz malutki cmentarzyk. No i to jest właśnie kościół Jana Chrzciciela, który ufundowali, który ich pamięta.